Witajcie, przetestujemy sobie dzisiaj płytę indukcyjną, kiedy jest załączona, jak nam ona tutaj promieniuje. Już tutaj wcześniej wstawiłam wodę w garnku. Załączymy urządzenie, niech się skalibruje. I mamy standardowe magnetyczne. Oj, skali nam brakuje. Przy wyłączonych palniczkach jest niższe. Magnetyczne niestety jest promieniowanie, które przechodzi przez nasze ciało aż do kości, także elektryczne no też jest maksymalnie tutaj. W piku też. No, sami widzicie przy innych palnikach. I magnetyczne wysokie. Oj, to już stąd mi tutaj. O. To już po wszystkich palnikach jest, mm, pomimo że nieużywane, to leci. Elektryczne na wysokich falach. Bardzo wysokie. No. Jeszcze sprawdzimy mikrofale radiowe. Mhm. W piku aż siedemnaście tysięcy. O.